Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznego, duszonego boczku po chińsku. Będziemy boczek dusić w aromatycznych przyprawach i w piwie. Ja mam tutaj już przygotowany, pokrojony boczek w takie większe kostki. Mam tutaj dokładnie sześćset sześćdziesiąt gramów. Ten boczek był kupiony ze skórą, ale tą skórę odcięłam i sobie upiekłam w piekarniku. Posypałam sobie odrobiną soli i będzie takie coś pysznego do chrupania. Oczywiście ten przepis nie należy do przepisów mega dietetycznych, ale ja akurat na diecie nie jestem, więc sobie pozwolę takie dzisiaj coś pysznego zjeść na obiad. Oczywiście wszystkie składniki jak zwykle znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie Was zapraszam do rozwinięcia tego opisu. Będziecie mieli podane dokładnie, co dodawałam i w jakich ilościach. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do wspólnego gotowania. Tutaj w głębokiej patelni rozgrzewam półtorej łyżki oleju roślinnego i dodam teraz brązowy cukier. On mi się tak troszeczkę zbrylił, ale nie szkodzi. Mam tutaj jedną łyżkę. I teraz ciągle mieszając będę rozpuszczać ten cukier. Już się zaczyna ładnie rozpuszczać. Cukier oczywiście nie jest przypalony, on ma po prostu taką ciemną barwę. I dodam już boczek. I teraz dokładnie trzeba będzie przemieszać boczek, żeby on się pokrył tym rozpuszczonym cukrem. Każdy kawałek równomiernie. Jeżeli nie macie brązowego cukru, to dodajcie biały cukier i go rozpuśćcie, robiąc takiego go coś w rodzaju karmelu. Jak widzicie, bardzo ładnie nabiera boczek koloru. Sobie troszeczkę zwiększę temperaturę, bo zmniejszałam, żeby się cukier nie spalił. Bardzo ciekawy zapach, taki bardzo apetyczny. I teraz czas na przyprawy. Mam tutaj imbir, cynamon, czosnek i gwiazdki anyżu. I oczywiście wszystko musi się znaleźć w rondlu.
Ja mam tutaj siedem centymetrów korzenia imbiru pokrojonego w takie cienkie plasterki. Ja akurat mam bez skóry, ale możecie zostawić skórę. Dwie gwiazdki anyżu, kawałek cynamonu i cztery duże ząbki czosnku, które są zgniecione. Przez to wydaje się, że jest ich troszeczkę więcej, ale to były takie cztery duże, które pod wpływem nacisku noża się po prostu podzieliły na mniejsze kawałki. No, jak czosnek dostał troszeczkę temperatury, to od razu zapachy takie w kuchni, że ślinianki mocniej pracują. Zostawię na dwie minuty, ale nie będę odchodziła nigdzie za daleko, żeby tu się nic nie przypaliło. Niech troszeczkę te przyprawy dostaną temperatury, będzie dzięki czemu danie bardziej aromatyczne. I teraz dodaję kolejne składniki. Chińskie wino do gotowania, trzy łyżki. Często mnie pytacie, czym można zastąpić to wino, jeżeli ma się problem z zakupem. Możecie po prostu użyć wytrawnego sherry, albo tutaj pewnie będziecie zaskoczeni, po prostu sokiem z ananasa. I dodam trzy łyżki sosu sojowego. I będzie potrzebne piwo. Ja mam dzisiaj tyskie ponad wszystkie, tyskie gronie. Będzie tutaj cała puszka potrzebna, półlitrowa. Nie obawiajcie się, alkohol pod wpływem duszenia się ulotni, można powiedzieć, więc śmiało osoby, które no, nie piją alkoholu, będą sobie mogły to danie bez problemu przygotować i zjeść bez żadnych wyrzeczeń. Będziemy potrzebować cały pęczek dymki i dwa liście laurowe oraz kilka ziarenek pieprzu syczuańskiego. Zaraz go tutaj wydobędę z opakowania. Tak wygląda właśnie pieprz syczuański. Ja kocham pieprz syczuański, zwłaszcza w daniach kuchni chińskiej. Nie trzeba go dodać zbyt dużo.
żeby zrobił robotę, która od niego jest wymagana. I teraz całość przykrywamy i trzeba będzie dusić tak minimum godzinę i dwadzieścia minut. Ja w międzyczasie będę przygotowywać sobie ryż w ryżowarze. Będę jadła z takim białym ryżem do sushi, bo najbardziej właśnie lubię w takich daniach, które są z dużą ilością sosu. Wtedy ten ryż tak super pochłania te wszystkie aromaty i bardzo przyjemnie się to je. Ryż już mam przepłukany czterokrotnie. Wstawiam sobie do ryżowara i niech się tutaj pyszności gotują. Tak mniej więcej minęło dziesięć minut. Jeszcze muszę Wam wspomnieć, że po godzinie ja oczywiście odkryję tą pokrywkę, żeby ten alkohol miał szansę wyparować. Na razie niech sobie tutaj krążą te aromaty pod przykryciem i wtedy przez dwadzieścia minut jeszcze będzie się to wszystko ze sobą tutaj dusić już bez przykrycia. A teraz już wracamy do akcji. Witam ponownie po godzinie. Zgodnie z obietnicą otworzymy tutaj odpływ pary. Niech sobie teraz jeszcze przez dwadzieścia minut te składniki się tutaj ładnie ze sobą duszą. Tak wygląda po godzinie boczek. Jeszcze dwadzieścia minut. Za chwileczkę będę blanszować pak choi, bo będzie naprawdę bardzo fajnie pasować do tego dania. Pak choi wrzucam na gotującą się wodę. Będę go blanszować nie więcej niż minutę, dlatego że bardzo chcę, żeby był jeszcze taki naprawdę jędrny. Pierwszą porcję już można wyciągać. I możemy już nakładać. Mam tutaj sporą porcję ryżu i oczywiście w rolach głównych boczek w piwie. Ja oczywiście też tą dymkę, która tutaj dodawała smaku, też sobie nakładam, bo naprawdę szkoda jej wyrzucać, bo jest przepyszna. Oczywiście ten bogaty sos. No i jeszcze pak choi. Ma przepiękny kolor i naprawdę tutaj będzie świetnie uzupełniać to danie. Tak mniej więcej wygląda z bliska, więc już nie ma na co czekać, trzeba jeść póki ciepłe. Życzę Wam smacznego. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!